Siemanko, z tej strony 321, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj GeoGuessr i zagramy sobie Daily Challenge. Tak wyglądały moje ostatnie challenge, chyba 2 dni nie grałem, nie pamiętam. Dobra, teraz w każdym razie gramy. No tam miałem brąza, bo mi nie poszło, ale miałem też golda, raz mi się udało w ogóle dokładną lokalizację znaleźć, 5000 punktów. No to wygląda jak Peru. W sensie mamy auto czarne, więc <clears throat> albo to będzie gdzieś, powiedzmy, ta część Peru tutaj w górach, o na przykład Tarampo, koło Tarampo, albo to będzie Argentyna lub Urugwaj. Co bardziej czuję? Takie znaki Urugwaju mi nie przypominają, więc jeśli bym znalazł jakieś auto, które by tu jeździło, Sanderno Interpretavio, no to jest na pewno hiszpański język, więc nasze przypuszczenia o tych krajach się sprawdzają. No, zostaje Peru i Argentyna, chociaż to nie wiem, czy bym nie bardziej poszedł w Argentynę. Pierwszy, no. Laguna Verde, Laguna Verde. Czy to gdzieś tu znajdę Lagunę Verde? Niestety Laguna Verde tutaj się nie znajduje, przynajmniej nie widzę. Spróbujmy, może tutaj gdzieś jest Laguna Verde. Okej, skończył mi się czas. Okej. Nawet nie ma tego zaznaczonego. Okej, czemu mi się skończył czas? To kurde, no i The Daily Challenge się sypie. <clears throat> To była sam dół Argentyny, to był, no i świetnie. Ty jesteś taki kolor skóry masz. Maseru Lesotho, dobra, kapitalnie, no żeście mi więcej podpowiedzi mi nie trzeba. Maseru Lesotho. Czy ja bym mógł to znaleźć tak o całe po prostu? Nie, raczej w Maseru bym tego nie znalazł. No i jesteśmy, mamy dużo punktów, świetnie, jestem zadowolony. To jest Ulan Bator, jeśli to nie jest Ulan Bator, to jest tak, to ja się nie nazywam graczem GeoGuessra, jeśli to nie jest Ulan Bator. No i bardzo dobrze, to jest Ulan Bator. Dobrze, dwie szybkie rundki. Tutaj chciałbym jak najszybciej, żeby zdążyć się w tych 5 minutach. Niestety nie są to argentyńskie blachy, ale to jest, w sensie to jest miasto w górach, są cienkie blachy, które występują w Boliwii. La Paz jest miastem, które jest w górach, więc się zdziwię, jeśli to będzie coś innego. Jest La Paz, bardzo mnie to cieszy.
No i tutaj możemy sobie teraz poszukać. Tutaj sobie możemy teraz poszukać, bo mamy teraz dużo czasu. No niestety, to są 3 minuty. To nie jest aż tak dużo czasu. Dobrze, że ustawiłem sobie znacznik na tym Peru, że w ogóle jakikolwiek punkt dostałem, ale wolałbym sobie ustawić na innym mieście. Niestety, proszę Państwa, jesteśmy w Stanach Zjednoczonych. To są Stany raczej Zjednoczone. Tutaj ciekawe autko. Meta. Nie meta. No kurde, musi być to fatalna jakość kamery, żeby mi tu... Oj, tragedia, proszę Państwa, tragedia. No. Pierwszy gen. Może to być zarówno Australia i Nowa Zelandia, ale o, tu był jakiś znak. Fajnie. No i to jest właśnie pierwszy gen. O! Nie, no to jest Chicago? Nie wiem, jest CH, więc waliłbym gdzieś koło Chicago, ale to jest czysty strzał. Nie, nie byliśmy koło Chicago, ale byliśmy koło tutaj, no okej, to nie, to był dość dobry strzał. Jeśli chodzi o sumę, mamy 18 tysięcy punktów. <clears throat> Myślę, że to nie jest aż tak zły wynik. No ładny strzał tu, ładny. Dobrze, to ja będę się z wami żegnał. Myślę, że taki krótki odcinek też spoko wyszedł. Łapka w górę, subskrypcja, na 5 łapek w górę, kolejny odcinek z GeoGuessera. Cześć.